Siemanko kochani, dzisiaj na dużej łódce, jak przez ostatnie miesiące. Nic, kompletnie nic nie wychodziło. Mam nadzieję, że dzisiaj nam dopisze, dopisze szczęście. Mamy godzinkę czasu na łowienie, jest godzina siedemnasta. Chcę do zmroku łowić. Później o latarce będziemy schodzić z brzegu na brzeg. Będziemy jakoś, musimy dać radę. Mam nadzieję, że coś wyjdzie. Dzisiaj wziąłem własnej roboty spinerbaita. Już wam go pokazuję. Ponieważ przez te dni, co jeździłem, to miałem czas jeździć, bo czas też mi nie pozwalał za bardzo. O, zobaczcie. O, już, już pierwsze zaczepy. Już tracimy cenny czas. Ja się śpieszę. Jak ja się śpieszę, to jest ciężko. Zobaczcie. Zwykły drut wygięty. Ołów. Ten czerwony to jest ołów. Oliwka przewiercony, na drut nadwleczony. Tu pierwszą lepszą dzisiaj założyłem przynętę gumową na hak. Nie wiem, czy będzie widać, widać. No i mojej roboty obrotówka. I to fajnie pracuje w wodzie. Nie pokażę wam tego niestety, bo dzisiaj mamy telefon zamontowany do dziobu łodzi, żeby z innej perspektywy wam pokazać łowienie. Więc miłego oglądania, miejmy nadzieję, że coś wpadnie i hejka. A ja płynę w najlepsze miejsce, jakie może być. Dzisiaj obławiamy głównie zarośla, bo strasznie właśnie w zaroślach chodzi. Ale też nie opuścimy innych rejonów oczywiście. Tak jak mówię, zobaczymy, co się będzie działo. Jestem jak zwykle optymistycznie nastawiony, ale szczerze mówiąc jest taka lekka obawa, że kolejny dzień będzie na zero. Ale jak to się mówi, to są tylko ryby. A z tego, co piszę na portalach, na YouTubie, wszyscy w większości piszą, że jest lipa, że jest cisza. I teraz tak, gumkę zdejmę, bo ta gumka nie jest moim faworytem. Nie, nie, nie jest, nie jest. I założymy sobie, gdzieś tu powinienem mieć, ale nie widzę. Gdzieś powinienem mieć, ale nie widzę. Kanibala. Nie kanibala, zaraz. Tu mamy. Tutaj mamy.
Źle powiedziałem, bo to nie kanibal, tylko kopyto od relaksa. A mojej roboty spinerbait. Pierwszym założeniem tego spinnerbaita była ta miotełka taka fajna. Ale jakoś ja do takich rzeczy nie jestem przekonany i wolę założyć tą gumę. Bardzo głęboko pod powierzchnią chodzi. Ale fajnie pracuje. Wszystko fajnie pracuje. To jest zrobione po to, żeby było jako antyzaczep. O, teraz fajnie się kręci. Blaszka była za płaska, bo to tak jak mówię, własnej roboty blaszka była też, obrotóweczka. I nie pracowała jeszcze tak jak trzeba. Czasem troszeczkę podgiąłem i zamaszyście zawi- zawija. Więc też jest swoistym wabikiem. Najważniejsze, że antyzaczepowe. Na co mi dzisiaj bardzo mocno zależało. Żeby właśnie połapać w tych gąszczach. Ale to pięknie pracuje. Później weźmiemy kamerę w rękę i wam zademonstruję. Stanę widzę trochę dalej, bo mnie nie widzicie. No, w ogóle ziela nie łapie. Ach, pięknie leci. No, mówiłem o zaczepach i właśnie złapałem. Dobra, jest kapelon, który zaczepiłem. Zaraz zobaczymy, jak to się stało. Bo nie wydaje mi się, że to było hakiem zaczepione. Tylko się oplątało widocznie.
No, tak jak mówiłem, oplątało się. A zaraz zobaczycie. O, zobaczcie. O korzeń. W dnie gdzieś się oplątało, pyk i zdjąłem. I łowimy dalej. Wielko też jest teraz na tyle tak słabe, że nie powinien być jakiś problem. To nasze wielko. Oplątało się. Już się rozplątało. Tu jest troszeczkę góra, tu jest troszkę góra. Dobra, spróbujemy po trzciny. Siedzi. Słuchajcie, uderzył. Uderzył. Ale pięknie. Ja wiedziałem, że one siedzą właśnie tu w kapelonach. Jest, ładnie zapięty. Od razu go do burty. Pyk do łódeczki. Ja pierdzielę. W końcu. Słuchajcie, w końcu. Ja wiedziałem, że one siedzą w kapelonach. W końcu. Ja pierdzielę. Ale bo zaraz mi wbije. Dobra, dobra, ty. <laughs> Zaraz go zmierzymy, ale jest wymiarowy. Słuchajcie, jest wymiarowy. Na sto procent jest wymiarowy. Taka ładna rybka. Siedzą, słuchajcie, siedzą w kapelonach. Ja wiedziałem, żeby wziąć tego spinerbaita swojego, przerobić. <laughs> Nie wierzycie, jak się cieszę, zobaczcie. On nie jest jakiś mega duży, ale słuchajcie, o, coś wam muszę pokazać. I zwrócimy mu wolność. Potężna mamucha go pizła. Uh! <laughs> Mm, zaraz go zmierzę. Tylko czy ja mam miarę ze sobą? Chyba nie. Ajajaj. Szkrabuś. Nie szmotaj się tu. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści ma. Tak na, na oko go mierzyłem, palcami jest niewymiarowy. Ale słuchajcie, jest w końcu zła pasa przełamana. Mm. Wypuszczamy rybkę oczywiście. Tak wam pokażę. Uwierzcie na słowo, że ją wypuściłem. <laughs> Dzisiaj miałem wziąć dla córy, bo mnie prosiła o rybę. Jeżeli wymiarowa wpadnie, zabieramy. Moje dzieci kochają rybę. Zobaczcie. Zwykły, gruby drut, gumka na końcu i po kapelonkach śmigamy. Lecimy dalej. Kamerę dam trochę wyżej, a żebyście mnie widzieli, bo będę na dziobie stał.
W kapelonach jest bardzo wolne prowadzenie. Pięknie nam on wyszedł. Jeny w końcu. Ja nie wiem, czy ja go z trzciny wyciągłem, wiecie? Bo jak rzucałem po trzcinę, mógł płynąć za trzcinę. Już myślałem. A już, słuchajcie, myślałem. O, na trzciny rzuciłem, ale wyszło przynajmniej. Nie oplątała się gdzieś. Więc wyszło. O, prawie w kamerę uderzyłem. No, widzę, że czasami mi tutaj spada agrafka nie, tam, gdzie nie trzeba. Więc muszę zacisnąć bardziej tą... Zaraz wam pokażę co. Za słabo sobie tutaj zagiąłem. O, widzicie? Jest luka. I zsuwa mi się agrafka ze stalką. No to dogniemy to po prostu. O. Zobaczcie. O wiele lepiej. Machamy dalej. Jakieś zielo chyba ciągnę. Tak. Ciągnę zielo jakieś. Przez całe łowisko niestety, więc mogę rybę spłoszyć albo ją aktywować. Wiecie, jak to jest. Nigdy nic nie wiadomo. O, fajnie ten spinerbait chodzi po tych kapelonkach. Albo dołem przejdzie, albo górą. No, znowu coś zahaczyłem. Jest dużo już pływającego zielska, które zgarniam żyłką samą, a nie hakiem. Właśnie ciągnę kolejne, więc wam zaraz udowodnię. Moje dłonie widzicie, żeby nie było żadnej ściemy. Zobaczcie, jakiego li liścia wyciągłem. I teraz wam coś pokażę. Oby tylko to uwiecznić. Zobaczcie, będę ściągał warstwa po warstwie. O, zresztą sam spadł. Widzicie? On się nie zahacza. Na samym haku. On tu najczęściej się zahaczy.
To jest plus spinerbaita. I zobaczcie, mojej roboty walę po kapelonach. I jak zauważyliście, złapałem szczupca. Warto robić samemu przynęty, naprawdę. Daje to dużo satysfakcji. Dobra, ale przemieszczamy się tam, gdzie ostatnio ładne ryby wychodziły. Także do silników, panie. I wezmę was na czoło wtedy. Już, bo to będą ostatnie nasze godziny łowienia. Dobra, wędrujecie na czoło. Mam nadzieję, że będzie ok wszystko grać. O, a w tamtych kapelonkach złapaliśmy właśnie tego szczupaczka. Mam nadzieję, że kamera jest w miarę ustawiona. Gdzie to jest wszystko? A będziemy rzucać tam, wszędzie wszystkie te kapelony. A w tamtych kapelonach najwięcej ostatnio było właśnie ataków szczupca. Zobaczcie. Dobra, na razie za blisko, ale... O! Jak zrobić coś? Dobra, nie wiem, czy będziecie widzieć. Patrzcie. Pozwalam mu trochę opaść i dopiero wtedy zwijam. Fajnie, fajna przynęta. Dwa w jednym. Bo, bo, obrotóweczka i gumeczka. Widzicie, gdzie sobie rzuciłem? I teraz se holuję. Albo wyjdzie na powierzchnię, albo pójdzie pod spodem. To oczywiście wędka wysoko. Piękna praca. Zobaczcie. Pyk w kapelonki. I lecimy z tematem. Wysoko wędeczka. Już dawno wyszedł. Zobaczcie, zero zaczepu. No jakieś tam badziew żeśmy zgarnęli, ale to nic. Dobra. <clears throat> Robi się bardzo ciemno. Kochani, robi się mega już ciemno. Zaraz wam powiem, która jest godzina. Albo nie powiem. Powiem. osiemnasta dopiero? Słuchajcie, jest równo szósta. Kamera niby rozjaśnia, ale już naprawdę już będę szedł na brzeg, to już będę po ciemku szedł o lampie. Więc ja jeszcze będę rzucał. Ale już z tego miejsca będę chciał z wami pożegnać. Podziękować za oglądalność. Łapkujcie, komentujcie i zobaczcie, można samemu zrobić fajną przynętę łowną. Szkoda, że nie widzieliście, bo nie miałem kamery na głowie, a naprawdę rzucałem po kapelonach. Z kapelonów mi wyszedł ten szczupaczek, co nie? Także Naprawdę własnej, własnej roboty przynęta daje bardzo dużo satysfakcji, nawet z takich malaków, bo czterdziestka to nie jest za duża ryba, co prawda. <clears throat> Ale że jest już ta jesień, <clears throat> zobaczcie, są waleczne, są fajne te ryby. I w końcu coś złapałem, słuchajcie, od miesiąca nic nie miałem, także nie przeciągam, zobaczcie, no, jezioro żyje. Wy to widzicie jeszcze, widzę. Choć naprawdę już jest ciemno, super telefonik. <laughs> Fajnie, fajnie. Także jak coś złapię, to wam pokażę, ale jak coś, to już. Trzymajcie się, hej i połamania kija.